Mam mało subskrypcji i wyświetleń, więc widzowie nie będą się liczyli z moim zdaniem i pójdą do innego większego twórcy. To jest tekst, który dosyć często słyszymy, a najczęściej to słyszymy go w komentarzach na tym kanale, że hej, macie tak mało subskrypcji i tak mało wyświetleń i dlaczego mi mówicie, jak mam robić kanał na YouTube? No, to skomplikowane, ale zostańcie ze mną i wam to naprawdę dobrze wytłumaczę. W kilku odcinkach na tym kanale już powtarzaliśmy to, że aktualnie liczba subskrypcji na YouTubie nie jest najważniejszym współczynnikiem, który jest istotny dla algorytmu. Natomiast nadal widzowie, widząc kanał, który ma tysiąc subskrypcji i dziesięć tysięcy subskrypcji, pewnie częściej wybiorą ten, który ma dziesięć tysięcy subskrypcji. Natomiast sam YouTube, bez względu na to, może polecać w polu wyszukiwania, w wyszukiwarce mniejsze kanały, które na przykład lepiej odpowiadają słowami kluczowymi na dane zagadnienie. I to jest dosyć częsty przypadek. Możecie sobie wyszukiwać jakichś konkretnych fraz przez wyszukiwarkę i zobaczycie, że czasem wyżej w, w wyszukiwaniu, w wynikach wyszukiwania będą mniejsze kanały i mniejsi twórcy, a dopiero gdzieś niżej filmy, które będą miały bardzo dużo wyświetleń. Dopiero jeśli ustawicie filtrowanie wyszukiwania przez liczbę wyświetleń, no to wtedy to się ustawi. Ale pierwszy i domyślny wynik wyszukiwania to jest ten taki najbardziej proponowany przez YouTube'a, który najlepiej odpowiada na wasze zapytanie. No i coraz częściej na YouTubie mamy takie sytuacje, że są kanały, które mają tysiąc subskrypcji, pięćset subskrypcji, a pod filmem jest na przykład dwadzieścia tysięcy wyświetleń, szczególnie jeśli to jest jakiś wiralowy temat. No podobnie to wygląda w shortsach, to pewnie sami zauważyliście, że są mali twórcy, którzy mają po kilkaset tysięcy wyświetleń na shortsach, mimo że kanał jakoś nie jest super spompowany. No i teraz wróćmy do sedna. Czy widzowie będą wybierali ten większy kanał, czy mniejszy kanał? No jeśli będą się kierowali tylko subskrypcjami, to na pewno tak, ale jeśli ten, kto ma więcej subskrypcji, nie będzie dowoził wiedzy, jakości, edukacji, wartości, to wrócą do was. I pamiętajcie o tym, i to my będziemy bardzo tutaj to często powtarzać na tym kanale, że w biznesowym YouTubie ta gra wygląda zupełnie, zupełnie inaczej, bo to wszystko, co mówiłem do tej pory, ma przełożenie, jeśli mówimy o treściach takich lifestyle'owych, typowo youtuberskich, gdzie tak naprawdę jedyną wartością, jaką ty dostajesz jako twórca, no to są te wyświetlenia yy, i subskrypcje, no i szczególnie wyświetlenia, które później przekładasz na jakąś tam wartość reklamową z AdSense'a. Natomiast my, tworząc biznesowe kanały na YouTube, no skupiamy się na tym, żeby dowozić wartość dla waszych klientów. No i tutaj nie są wam do szczęścia potrzebne ani wielkie wyświetlenia, ani wielkie ilości subskrypcji. Tylko dla was najważniejsze jest to, żeby widz skonwertował waszego klienta.
No i oczywiście to się nie wydarzy często tu i teraz, szczególnie kiedy nagrywacie o jakichś usługach premium czy o produktach premium, bo tutaj proces zakupowy trwa bardzo, bardzo długo. I mówiąc to, słyszę, że powtarzam to w którymś odcinku już pewnie drugi albo trzeci raz, natomiast to warto powtarzać i warto to podkreślać, że wasze kanały to nie mają być kanały, które będą walczyły o zasięgi z misterem Beastem czy z Frizem, ale bardziej takie, które trafią w gusta waszych klientów i gdzie dowieziecie wartość no, dla waszych klientów. Więc wracając do sedna pytania, zakładając kanał biznesowy dla waszej firmy, zastanówcie się nad tym, czy wolicie mieć sto tysięcy subskrypcji i nie wiem, po dziesięć tysięcy wyświetleń pod filmem, czy wolelibyście, żeby mieć na przykład tysiąc subskrypcji po roku, dwóch i żeby kanał YouTube przynosił wam rocznie na przykład pięćdziesięciu klientów za usługę, która jest w wartości na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy złotych. No, myślę, że raczej się skusicie na to drugie rozwiązanie. I to jest właśnie sedno tego, czym jest biznesowy kanał na YouTube. To nie jest e, jakaś wydmuszka, to nie jest jakaś farma lajków, to nie jest wyścig na to, żeby mieć jak najwięcej łapek w górę, serduszek i tak dalej, i tak dalej. Tylko to jest wyścig po jak najfajniejsze współczynniki konwersji. I my w tym pomagamy też innym firmom i udaje się to w całkiem, całkiem dobry sposób. Więc jeśli myślicie o tym, żeby założyć biznesowy kanał na YouTube nie po to, żeby sobie pompować własne ego, tylko żeby pompować własny biznes i pompować swoje portfele, no to w opisie tego filmu znajdziecie taki fajny link z formularzem, no i my możemy wam w tym pomóc, żeby wasz kanał bardzo mocno wspierał wasz biznes. No i myślę, że tym wszystkim wyczerpałem ten tekst o tym, czy mój malutki kanał ma się jakoś do tych wielkich. Myślę, że w tym krótkim wywodzie przekonałem was do tego, że to nie zawsze chodzi o to, żeby tych lajków i subów było dużo, tylko żeby się biznes koniec końców zgadzał i z takim podejściem powinniście wchodzić na ocean YouTube'a. Do czego was serdecznie zapraszam i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.